Dogrywam jeszcze raz dźwięk, bo po prostu jakoś się nie nagrał w poprzednim nagraniu z pulpitu, ale myślę, że to ogarniemy. Więc dzisiaj pokażę użycie klatek kluczowych. Będę robił taki efekt, jak za chwilę się pokażę, rozciągania jakby dwóch czarnych kwadratów. Tutaj to leci wszystko pod muzykę, tej muzyki teraz nie słychać, ale taki, tak wymyśliłem, że, <clears throat> że chciałbym, żeby tak się otwierał ujęcie. To tutaj, na tym ostatnim filmiku. Tu są cięcia, ale ich nie będzie. Zaraz chwilę zrobię tak, że to ujęcie będzie dłuższe. Prawdopodobnie też później wydłużę, bo mm, zobacz, jaki będzie cały czas, jaki będzie cały czas trwania tego ujęcia. Teraz usuwam, rozciągam, ponieważ wiem, że to ujęcie trwa dłużej, więc mogę tak zrobić. Tą flagę przesunę, użyję jej zapewne później. No i teraz jeszcze raz przypominam, robię taki efekt rozsuwania wrótek. Tu mamy wyżej warstwy filmowe. Kiedy dodam, nie szkodzi, że ich tutaj są cztery. Tutaj możemy zaznaczać, tak, na której pracujemy. Na której ma się na przykład pojawiać efekt Dissolve po, po naciśnięciu kontrol D. Nieważne, aha. <clears throat> W każdym razie będzie nam potrzebna jeszcze jedna warstwa, która się wytworzy w momencie, kiedy będziemy przesuwali te Color Matte. No, na poprzednim nagraniu coś tutaj kombinuję, ale o co chodzi? Więc będą dwa obok siebie, mamy dwie warstwy. Pokazuję to na tym starym nagraniu, co nie? Mamy dwie warstwy rozsuwających się kwadratów, te Color Matte. Mamy troszeczkę za... nie widać nam teraz wszystkich warstw wideo, więc zaraz chwileczkę to zapewne przyciągam. Więc co nam jest, będzie potrzebne? Musimy stworzyć takie Color Matte. Ja już tutaj mam swoją, ale stworzymy to od yy, nowości, że tak powiem. Użyjemy nowej. Można też oczywiście, gdyby tworzyć, jeżeli tworzycie yy, drugą taką warstwę, możecie skopiować z tego pola, nie musicie yy, robić to specjalnie. Tutaj pracuję troszeczkę na innych ustawieniach warstwy, ale to nie szkodzi, bo nie, ponieważ pliki źródłowe mam i tak w H D. Będę to eksportował wszystko do cztery K. I niektóre pliki też są w cztery K. Więc zrobimy tego Color Mate'a, kolor czarny. A mamy go powiedzmy Color Mate dwa dwa, obojętnie jak go nazwiemy. Pokaz zrobiłem tylko to po to, żeby pokazać, jak stworzyć tego Color Mate'a. No i będzie taki efekt jeszcze raz na tym klipie tutaj. Tak sobie to wymyśliłem. Dobra, więc bierzemy tego Color Mate'a stworzonego, łup, walimy na pierwszą warstwę. Ale widzicie, on zasłania nam całe pole, no i tak ma być, bo to jest po prostu czarna plansza. I teraz się muszę zastanowić, <clears throat> gdzie ten efekt, gdzie, w którym momencie ona ma być rozsunięta. Dobra, walimy drugą warstwę, bo to będzie ta z prawej. Ta na dole, rozciągamy ją do długości ujęcia na dole.
I oczywiście jedna warstwa nam zasłania drugą, to musimy o tym pamiętać, więc żeby pracujemy, ustawiamy najpierw tą warstwę na dole, nazwijmy to, to będzie ta plansza z lewej, więc żeby widzieć, co się tutaj będzie zmieniało u nas w tym Effect Controls, to za chwileczkę schowamy sobie warstwę wyżej, bo pracujemy najpierw, przypominam, na lewej, na lewym kwadracie. Tutaj mamy, włączamy klatkę kluczową. Tu na początku pliku, gdzie jest trim, zaczyna się, dajemy klatkę kluczową, ponieważ musimy ustalić pozycję, od której będzie nam się zaczynał efekt. Oczywiście, tak jak mówię, tutaj jeszcze nie widzimy tego, ponieważ yy, warstwa nad, warstwa wyżej zasłania nam efekt, więc za chwileczkę ją schowam, z tego co pamiętam. Tutaj są oczywiście pozioma i pionowa pozycja dla, yy, dla klatki kluczowej. Tam ustawiłem drugą klatkę kluczową, tam gdzie będzie się efekt kończył. No i tu sobie macham, macham, bo zapomniałem oczywiście, że te warstwy są yy, zasłonięte. <laughs> Dobra, no i teraz sobie odsłoniłem, ale nie pracowałem, nie ustawia, ustawiałem po prostu nie tą pozycję, to trzeba. Więc wróciłem do trzysta sześćdziesiąt, tego co, czterysta sześćdziesiąt? Nie. trzysta sześćdziesiąt, trzysta czterdzieści. Dobra, i zmieniam teraz tą pozycję, że ona musi zaczynać. Ja tu zrobiłem źle, ponieważ ustawiłem już, znaczy może nie tak źle. Nie, dobrze. Ustawiłem chowa-, schowaną, czyli mamy tę wartość sześćset czterdzieści, to jest równa wartość sześćset czterdzieści, a pamiętamy, że wcześniej też było sześćset czterdzieści, więc to nam daje taki efekt, tu widać, <clears throat> od lewej klatki kluczowej do prawej. <clears throat> Ja je prawdopodobnie zmienię później, ponieważ stwierdzę, że ten efekt trwa za szybko. Czym dalej są te klatki kluczowe od siebie, tym ten efekt będzie trwał inaczej. Więc teraz przypominam, będziemy za chwileczkę robili drugą warstwę i wiemy, że ta pierwsza zaczynała się od pozycji sześćset czterdzieści, odjęliśmy drugie sześćset czterdzieści, bo było na minus sześćset czterdzieści, czyli dało nam to różnicę ruchu tysiąc dwieście osiemdziesiąt. I taką wartość trzeba będzie ustawić na drugiej warstwie, ponieważ jest to pozycja, jest to pozycja, tak. Drugiej, za chwileczkę to zobaczycie. To skąd będę obliczał na kalkulatorze taką wartość, teraz yy, będzie wiadomo skąd. I oczywiście tu popełniłem błąd, ponieważ nie zaznaczyłem pozycji, nie zaznaczyłem pozycję początkową. Pozycja po-, początkowa w tym ustawieniu była taka, że jedzie po prostu od całkiem od lewej, ale to było bez sensu, ponieważ zasłaniałoby nam to drugą warstwę i nie byłoby takiego efektu, jakbym chciał. Więc muszę pozycję początkową zaznaczyć, że to, żeby to czarne pole jechało od środka, od środka kadru, a nie od prawej strony. Właśnie zmieniam wartości, kombinuję jakie są wartości, aby były odpowiednie. I jeszcze mi tu przeszkadzało, na dole było, yy, na dole był zrobiony cross dissolve, usunąłem go, bo mi to niszczyło efekt.
Więc środek kadru został odsunięty. Dobra, zrobiliśmy taki efekt, jak chciałem. Prawdopodobnie przesuniemy te klatki kluczowe, bo to jest na razie tak, żeby to ustawić względnie. I teraz tak, no jest ważne, żebym ja wiedział, gdzie się kończy efekt. Odkrywam sobie drugą warstwę, ponieważ ona teraz zasłania, zasłania cały efekt. I to jest ważne, żeby teraz, żebym ja wiedział, gdzie ma, żeby te plansze się kończyły równocześnie, żeby te efekty kończyły się tak samo. Więc muszę wrócić na warstwę, gdzie ustawiłem i za pomocą tych strzałeczek przy klatkach kluczowych doklikam sobie dokładny czas naszej dolnej warstwy, aby dostosować, tak tą strzałeczką, aby dostosować górną warstwę. Widzimy, że to jest siedemnaście zero jeden pozycja czasowa, więc yy, druga plansza także musi się kończyć siedemnaście zero jeden, ale za, żeby to zaznaczyć wizualnie, mogę to zrobić za pomocą guzików input, output i w tym momencie z-, będzie to zaznaczenie sekwencji na jednej klatce i ta jedna klatka to jest, może trochę mieszam. W każdym razie zrobi nam się taka, kre-, mówiąc prościej, zrobi nam się tu kreseczka nad trimem, gdzie yy, zaznacza nam, będziemy wiedzieli, że tu trimem musimy wrócić, aby na drugiej planszy zrobić w tym samym momencie klatkę kluczową. Lub po prostu możemy zaznaczyć w tym momencie drugą, yy, warstwę i zrobić tam klatkę kluczową. <clears throat> No i okej, zaznaczam drugą warstwę, czyli tą prawą, prawe czarne pole, które będzie się odsuwało w prawo. Tu patrzę, ustawiam sobie trim od początku. Znowu dodaję klatkę kluczową za pomocą tego kółeczka. Mamy na niebiesko, to znaczy, że jest. I zmieniamy pozycję. Oczywiście chyba biorę znowu nie tą. <laughs> Więc mamy tak, pozycję widzimy z lewej strony, bo zaznaczam nie tą, nie tą poprawną, kombinuję. Yy, z lewej strony musimy dodać drugie sześćset czterdzieści, aby... Ja tu kombinuję wartość, bo żeby zmienić na cokolwiek, ale już teraz wyczaiłem, że to jest tysiąc dwieście osiemdziesiąt. I jest to środek kadru dla, lewe, dla lewej strony drugiej warstwy. Dobra. Wiemy, że to jest pozycja startowa już naszej planszy. Ta druga plansza musi się do tego momentu. Mam tu ustawioną klatkę kluczową. I teraz muszę wrócić do tej drugiej i wiedzieć, gdzie jest druga klatka kluczowa, którą zaznaczyłem guzikiem input, output. Bach, to jest tu dwadzieścia trzy dwadzieścia lub dwadzieścia jeden.
Zwracam, jestem na drugiej warstwie, tutaj no, no w tym miejscu i stawiam klatkę kluczową. Dolna warstwa jest schowana, tak żebym też widział, żeby mnie nie, żeby mnie nie rozpraszała. Stawiam klatkę kluczową i w tym momencie tu mamy schowanie tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Ponieważ dodaliśmy to sześćset czterdzieści prawdopodobnie kolejne. Więc ładnie już mamy oba, obie warstwy mamy schowane. I w tym momencie, ale jeszcze i w tym momencie już ten efekt jest gotowy. Teraz pokażemy. Yy, zaznaczyłem pokazanie drugiej warstwy. Teraz wszystkie warstwy są widoczne i jest taki efekt. Potem będzie muzyka dodana. Ale jeszcze mi czegoś tu brakuje. Przede wszystkim ten efekt trwa za szybko oraz wstawię jeszcze kaszetę, czyli takie ramki na dole i na górze z czarnych pól. Jako że wiemy, przesuwam też klatki kluczowe, bo stwierdzam, że efekt jest za duży. Tu na górze, gdzie mamy trim, stoi nasz trim, tak? Czyli do tego momentu ten sam trim tutaj jest ten na dole. E, czyli w tym momencie przesunięcie tej klatki kluczowej sprawiło, że te plansze będą się odsuwały wolniej. Ponieważ ten efekt kończy się później, więc automatycznie nadal jest to trochę za szybkie. Będę prawdopodobnie wydłużał ten klip, żeby trwał jeszcze wolniej. Dobra, więc dodajemy tą kaszetę. Zjeżdżamy sobie warstwę wyżej, w ogóle tu na dole mam za dużo, przesunę to może. Dodajemy znowu tego samego color mate'a możemy dodać. Przeciągamy go na długość klipu. No i wiadomo, zasłania nam teraz wszystko. Więc musimy zmienić pozycję tak, żeby... No i to jest sto sześćdziesiąt pięć, ale to jeszcze zmienię, bo to nie jest, to się, to mi się nie podoba. Jakoś tak, żeby się tutaj nic nie obcinało. Jeszcze będę myślał nad tymi ustawieniami. Czyli mamy dwieście dziewięć. Zmienione z trzysta dwadzieścia. Dajemy drugą kaszetę, dodajemy drugą planszę, czarną planszę, aby zrobić tą kaszetę na dole. To jest za dużo w ogóle miejsca, tym można to zmienić. Dobra, rozciągamy tą kaszetę na górze, kolego. Nie, nie machaj tu myszką. Nie wiem, o czym ja tu myślałem. Coś gadałem nudnego. Dobra. Więc rozciągamy tę kaszetę.
I dajemy ją w dół. Nie tym, tylko tym dwieście dziewięć, gdzie jest. Nie mam zaznaczone jeszcze dolną warstwę, dobrze, muszę zaznaczyć tą, którą wstawiłem. trzysta sześć plus dwieście dziewięć tam było. Minus dwieście dziewięć było, czyli muszę od trzysta sześć plus to, tą wartość pięćset sześćdziesiąt dziewięć muszę jeszcze dodać do trzysta, do wartości trzysta sześćdziesiąt. Będę teraz obliczał pewnie na kalkulatorze. Do tej pozycji początkowej. Skąd to się bierze? Będę obliczał, czy to jest równo policzone. Że nagrywałem dźwięk niżej, to już wiem, że trochę się nie zgadza. pięćset sześćdziesiąt dziewięć to była różnica, jaką przesunęliśmy kaszetę poprzednią. Więc musimy mieć proporcję jakieś coś, żeby się odnieść. trzysta sześćdziesiąt to była pozycja startowa, czyli muszę teraz dodać to. I trzysta dwadzieścia dziewięć wychodzi. Prawie trafiłem na oko, ustawiając ją na trzysta, na dziewięćset trzydzieści pięć. Nie, to dał nie. <laughs> Ok, i one są teraz widać, yy, matematycznie względem siebie. Tu tłumaczę, skąd się te wartości wzięły, <clears throat> ale już zrobiłem to wcześniej. Prawdopodobnie zmienię to później i te kaszety będą ciaśniejsze, ale zastanowię się jeszcze nad tym. Yy, robię po prostu drugą wersję tego projektu. Mam nadzieję, że się podobało. Efekt końcowy wygląda w taki sposób.